Chcesz mieć dobre życie? No to przede wszystkim nie rób głupot, które ci to życie spieprzą. Bardzo wiele przypadków cierpień i zmarnowanych lat życia dałoby się uniknąć, gdyby człowiek po pierwsze wiedział, jak rozpoznać konkretne sygnały ostrzegawcze, a po drugie, wbrew ogólnie panującemu przekonaniu, zdał sobie sprawę z tego, że pewnych cech charakteru potencjalnego partnera nie naprawia się, wchodząc w nim bliską relację i przyjmując rolę terapeuty. W dzisiejszym filmie poznasz historię młodego mężczyzny, nazwijmy go Adam, który popełnił mnóstwo błędów, z których nie tylko mężczyźni, lecz i kobiety mogą się bardzo wiele nauczyć, bo popełniają je niestety obie płci. Błędów, które zmarnują ci życie, więc lepiej, abyś sobie uświadomił, jakie to są i ich unikał. Przez cały ten film znajdziesz cały katalog zachowań, z których KAŻDE, podkreślam, KAŻDE powinno spowodować natychmiastowe wywalenie takiej osoby z twego życia, więc oglądaj uważnie. Nie blokuj się toksykiem, tak jak to robi wielu ludzi i tak jak to niestety zrobił autor cytowanego maila. Imiona bohaterów jak zwykle są zmyślone, ale cała reszta, co chwilami aż trudno mi uwierzyć, jest niestety autentyczna. Cytuję. Na wstępie zgadzam się na publikację. Mam na imię Adam. Moja historia rozpoczęła się jak bajka. Piękna dziewczyna poznana u kolegi na imprezie, wielkie uczucie. W tym czasie oboje żyliśmy w UK, lecz mieszkaliśmy w innych miastach. Ona z ówczesnym chłopakiem. Koniec cytatu. No cóż, dobre złego początki, tak się często zdarza. Potencjalnie problematyczne jest już mieszkanie jednej z osób z dotychczasowym partnerem i właśnie tutaj zalecam ostrożność, bo jak wejdziesz taką osobą w relację, to jest po pierwsze bardzo duże ryzyko, że w pewnym czasie to ty będziesz w cudzysłowie tą dotychczasową osobą, a ta osoba będzie się rozglądać za kimś innym. Poza tym, jeżeli jakiś człowiek jest z jakimś partnerem przez dłuższy czas, a potem bezpośrednio jest w relacji z drugim, to jest dodatkowy element ryzyka, który trzeba uwzględniać. Jeśli poprzedni związek miał na przykład głębszy charakter, to albo ta osoba nie przerobiła jeszcze mentalnie rozstania z tamtym partnerem i wszystko się jeszcze może zdarzyć, łącznie z powrotem, albo może tak być, że ta relacja z tobą jest tylko relacją pocieszenia, mającą zapełnić powstałą lukę. Nie musi tak zawsze być, ale rozważ takie możliwości i bądź ostrożny albo ostrożna. Bo wbrew temu, co twierdzi to wielu redpilowców, skakanie z gałęzi na gałąź w relacjach dotyczy zarówno kobiet, jak i mężczyzn, więc panie też na to uważajcie. A teraz zobaczmy, jak wyglądał początek znajomości Adama. Cytuję. Spotkaliśmy się u mojego kolegi na imprezie bożonarodzeniowej. Mogliśmy godzinami rozmawiać przytuleni. Po kilku dniach wspaniały seks i tak nam upłynął czas do wyjazdu.
Oczywiście zaproponowałem, aby przeprowadziła się do mnie, na co przystała z wielką ochotą. Koniec cytatu. Pamiętasz, jak w jednym z filmów mówiłem o bombardowaniu seksem i bombardowaniu miłością przez narcyza? Jeżeli tego jeszcze nie obejrzałeś, to koniecznie obejrzyj ten film, link znajdziesz w opisie. Dla wielu mężczyzn naturalnym założeniem jest to, że jak poznajesz kogoś, z kim masz dobre rozmowy i super seks, to naturalnym jest to, że warto jak najszybciej zamieszkać razem, aby mieć jak najwięcej tych dobrych rozmów i dobrego seksu. O ile nie masz naprawdę bogatego doświadczenia w relacji z płcią przeciwną i wynikających z nich dużego wyczucia, to przeważnie jest to duży, duży błąd, który potem bardzo się mści. Dobra rada jest taka: nie wprowadzaj się pod jeden dach z kobietą czy z mężczyzną, zanim dokładnie tego człowieka nie poznasz i nie tylko nie sprawdzisz autentyczność cech, które ci się w nim podobają, ale też przede wszystkim nie zbadasz, czy nie ma on albo ona jakichś paskudnych, poważniejszych sygnałów ostrzegawczych. O tych sygnałach ostrzegawczych wspomniałem w filmie, który podlinkuję na końcu tego nagrania, a znacznie szerzej omówiliśmy je w naszych książkach Sukces w relacjach międzyludzkich i Wojna na słowa, które jako zestaw korzystnie kupisz w naszym sklepie. Wracając do tematu, podkreślam, że mówię teraz o zamieszkaniu pod jednym dachem, a nie spotykaniu się w celu przeżycia miłych chwil razem. To ostatnie możesz, a nawet powinieneś praktykować, tylko odpowiednio się zabezpieczając i oczywiście tylko spotykając się u któregoś z was, a nie mieszkając razem. Zobaczmy, co było u Adama. Cytuję. Początkowo było super, wspaniały seks codziennie, lecz już zaczęły się pierwsze oznaki chorobliwej zazdrości. Koniec cytatu. Zawsze uważaj na pierwsze sygnały ostrzegawcze. Pamiętaj, że na początku takiej relacji znakomita większość ludzi będzie się starała pokazać ci z jak najlepszej strony. To oznacza, że jeśli w tej fazie pojawią się nawet pozornie drobne rysy na tym idealnym obrazie, który buduje ta druga osoba, to przyjrzyj się im uważnie. Mówię przyjrzyj, no bo czasem może to być faktycznie tylko jakiś drobiazg. Może jednak tak być, że jest to symptom czegoś bardzo poważnego pod powierzchnią, pokazywanego ci pięknego lakieru. Oczywiście żaden człowiek nie jest idealny, dlatego zalecam najpierw przyjrzenie się i po prostu zwolnienie tempa własnego zaangażowania, kiedy pojawi się coś niepokojącego. Nie oszukuj się też tak, jak to zrobił Adam, cytuję. Coraz częstsze awantury, lecz dało się to wytrzymać. Koniec cytatu. Chwileczkę. Czy wchodzisz z kimś w relację tylko po to, żeby dało się w niej wytrzymać? Czy to ma być raczej relacja wzbogacająca o pozytywne doświadczenia obydwu stron? Tak jak to opowiedział to Adam, to brzmi, jakby tolerowanie przez niego tych awantur było być może opłatą za dobry seks od czasu do czasu. No, ale wszystko jedno, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą, nie rób tego.
Jak ci zależy na samym seksie, to znajdź sobie innych, bezproblemowych partnerów, zamiast być obiektem rozładowywania złości i frustracji osoby, która sama nie potrafi poradzić sobie z własnymi emocjami. To nie po to tu jesteś. To znalezienie innych chętnych jest dość bezproblemowo możliwe dla kobiet i dla ogarniętych mężczyzn. Dlatego jeśli zależy ci tylko na tym, to nie pozwól terroryzować się w ten sposób przez kogokolwiek. Zwłaszcza z powodów, z jakich robiła to Bożena, cytuję. Przeszkadzało jej, że moja była dziewczyna, z którą kompletnie nic mnie nie łączyło, mieszka w tym samym mieście i pracuje w tej samej firmie. Było to powodem częstych awantur. Koniec cytatu. Słuchaj, ta kobieta kwalifikowała się na terapię, a nie do jakiegokolwiek związku. I to nie tylko ze względu na te wybuchy zazdrości. No bo posłuchaj, co jeszcze pisze Adam. Cytuję. Bożena, bo tak ma na imię, nie wykazywała zbyt wielkiej ochoty ani by znaleźć pracę, ani by chociaż ugotować obiad, gdy ja jestem w pracy. Lecz mi to nie przeszkadzało. Koniec cytatu. Czyli, patrząc na to, kobieta pasożytowała na Adamie, który po całych dniach pracował. Ciekawe, w jaki sposób i z kim ta kobieta urozmaicała sobie ten czas, kiedy nie ma nic do roboty, a Adam pracował. I chorobliwa zazdrość mogła wyniknąć też właśnie z takiego obrazu świata, jaki miała na podstawie własnego podejścia do innych facetów, kiedy była razem z Adamem. Do myślenia powinny też dać Adamowi inne słowa Bożeny, cytuję. Już wtedy bardzo często powtarzała, że mam wielkie szczęście, że zostawiła swego byłego chłopaka, bogatego dentystę i wybrała mnie. Bo jak mówiła, przy nim nie mogła być sobą. Koniec cytatu. Tutaj są dwie rzeczy, na które koniecznie trzeba zwrócić uwagę. Pierwsza to zawsze, zawsze słuchaj uważnie, kiedy partner mówi ci, że to ty masz szczęście, że jest z tobą. To jest podprogowo przekazana wiadomość, że ta osoba uważa, że jesteś w związku tym gorszym, że to ona w jakiś sposób się poświęca lub sprzedaje poniżej swojej wartości. To wbrew pozorom jest bardzo ważny znak ostrzegawczy. Jak go wyłapiesz, to nie ignoruj go, a w żadnym wypadku z taką osobą się nie rozmnażaj. To jest bardzo ważne. Potem będzie tak, że w którymś momencie taka w cudzysłowie poświęcająca się osoba albo robi ci z frustracji piekło na ziemi, albo cię porzuci. Po co tracić lata życia i jeszcze je dodatkowo komplikować dziećmi, które potem całkiem niezasłużenie będą cierpieć? Drugą sprawą, na którą zwrócimy uwagę, to słowa Bożeny, że zostawiła tamtego mężczyznę, bo nie mogła być sobą. Co to może oznaczać? Po pierwsze, nie wiadomo, kto kogo zostawił. To jest jedna sprawa. Po drugie, może tamten dentysta miał po prostu swoje standardy tego, jak powinien być traktowany w związku i Bożena się po prostu w nich nie zmieściła, a on nie tolerował jej zachowań.
To, jak zaraz zobaczycie, było bardzo prawdopodobne. Pamiętaj dla siebie, wszystko jedno, czy jesteś kobietą, czy jesteś mężczyzną, koniecznie ustal sobie minimalne standardy tego, jak pozwalasz się w ogóle traktować i w żadnym, żadnym wypadku nie schodź poniżej. Przy okazji możesz sobie też ustalić minimalne standardy zdrowego rozsądku i zdrowego myślenia, jakie musi mieć osoba, która chce z tobą mieć więcej niż okazyjny seks z dobrym zabezpieczeniem. Ja wiem, że to brzmi bardzo chłodno, ale zaniedbanie tego prowadzi w większości przypadków do poważnych problemów i marnowania sobie życia. Zobaczmy, co było dalej u Adama. Cytuję. I tak lata mijały. Bożena była bardzo wybuchowa i często rozkręcała awantury o nic. Na przykład, że nie zamknąłem oczu, jak w telewizji była jakaś kobieta atrakcyjna. Mówiła, że dla niej to jest jak zdrada. Aby ją uspokoić i zapewnić o mojej wierności, wytatuowałem sobie jej imię na ramieniu. Oczywiście nic to nie dało, ale już nie wiedziałem, co zrobić. Koniec cytatu. Drogi widzu, <laughs> jeżeli ktoś mieszkając pod twoim dachem robi jakiekolwiek awantury, to pozbywasz się takiej osoby z mieszkania wszelkimi dozwolonymi przez prawo sposobami. Bez jakichkolwiek szans na powrót. Nie mogę się nadziwić, co ludzie w wyniku wychowania w Polsce są gotowi tolerować u innych, zwłaszcza w takiej sytuacji jak u Adama i Bożeny. Jeśli masz taką sytuację, to najwyższy czas to zmienić, bo inaczej pozwolisz ludziom chorym psychicznie i pasożytom marnować bezcenne lata twego życia, których nikt ci potem nie odda. I nie próbuj kupić sobie zaufania drugiej osoby, tatuując sobie jej imię. Tatuaż to jest najbardziej trwała rzecz, jaką możesz zrobić na swoim ciele i nigdy nie wiesz, jak potoczą się twoje dalsze losy i z kim za 5-10 lat będziesz miał do czynienia. Co będzie, jeżeli Adam rozstałby się z Bożeną, co potem nastąpiło, i poznał 5 lat później inną wartościową kobietę o zupełnie innym imieniu? Naprawdę warto tak komplikować sobie możliwości wyboru w przyszłości? Tym bardziej, <laughs> że takie akcje jak u Adama nie dają nic trwałego, jeżeli jesteś taką osobą jak Bożena. Dla niej to było bez znaczenia, zrozumiałe samo przez się. A teraz poczytajmy dalej. Po jakimś czasie jej tata miał wypadek i Bożena musiała wysyłać pieniądze matce. Oczywiście ja pożyczałem od znajomych pieniądze na przeloty i pobyt w Polsce. Ja nas utrzymywałem i nie usłyszałem nawet dziękuję, tylko więcej awantur. Byłem jej chłopcem do bicia, na którym się wyżywała. Koniec cytatu. Wiecie, jak to czytam, to mam ochotę skopać rodziców Adama, że tak wychowali mężczyznę, którego spłodzili. Powiedzmy sobie, wychowanie dzieci na mentalnych niewolników, nie potrafiących postawić nieprzekraczalnych granic innym ludziom, to ulubione zajęcie bardzo wielu polskich rodziców, polskiego społeczeństwa i polskiej szkoły. Niestety.
Nagram o tym serię filmów, ale na razie staram się takimi filmami jak ten dostarczyć wiedzy i spojrzenia na życie, które właściwie każdy dobry ojciec powinien przekazać własnym dzieciom. Jeśli to otwiera oczy i tobie, to proszę, poleć te materiały innym, będzie zdecydowanie mniej zmarnowanych żyć ludzkich. U Adama to jeszcze nie koniec, cytuję. Po jakimś czasie urodził się nasz syn i postanowiliśmy wrócić do Polski. Koniec cytatu. Całkiem chłodno na to patrząc, ja na miejscu Adama sprawdziłbym, czy określenie nasz syn odzwierciedla faktyczny stan rzeczy, czy raczej jest to syn Bożeny i kogoś jeszcze. Patrząc na historię tej relacji, wcale by mnie to nie zdziwiło. Z listu nie wynika, jaki jest status prawny, ale możliwości są, na pewno istnieją. Ciąg dalszy u Adama był następujący, cytuję. Natłok awantur się zmniejszył na jakiś czas i wszystko wydawało się być okej. Do czasu, gdy nie powiedziałem Bożenie, że najwyższy czas, żeby poszła do pracy i pomogła mi w utrzymaniu domu. Stałem się potworem, co zmusza biedną kobietę do pracy tuż po porodzie. Syn miał już ponad 1,5 roku. Ja czasem wyjeżdżałem za granicę na 2-3 miesiące, by dorobić, ponieważ Bożena miała wieczne opory, by dawać na życie. Koniec cytatu. Pewnie większość z was się zgodzi, że Adam już dawno powinien wywalić tą babę ze swego życia, nawet biorąc pod uwagę, że pewnie będzie zaskarżony o płacenie alimentów. To, nawiasem mówiąc, byłaby też dobra okazja, żeby sądownie sprawdzić poprzez badanie DNA, czy on faktycznie jest ojcem tego dziecka. A nawet płacenie alimentów byłoby pod każdym względem tańsze niż marnowanie dalszego życia z taką pijawką, nie tylko finansową, ale też emocjonalną. Zobaczcie, co tam się jeszcze w ogóle wydarzyło, cytuję. Wymyśliła, że będzie dawać 500 złotych, bo tyle może, a zarabiała więcej ode mnie. A ja, żeby się nie kłócić, to brałem pożyczki, by nie dochodziło do kłótni. Koniec cytatu. Człowieku, w takiej sytuacji nie kłócisz się, tylko taką osobę ekspresowo wywalasz poza twoje życie. Ja naprawdę bardzo doceniam, Adamie, że tak otwarcie opisujesz to, co było, bo nie tak powinien zachować się mężczyzna, ale doceniam to, że masz przynajmniej jaja, żeby otwarcie o swoich błędach mówić. Naprawdę szacunek. Popatrzmy jeszcze na niektóre inne zdarzenia, które miały w międzyczasie miejsce. Cytuję je, bo każde z nich pojedynczo powinno wystarczyć do wywalenia takiego w cudzysłowie partnera z twojego życia. Cytuję. Gdy zostałem oszukany na OLX, to wyśmiewała mnie miesiącami, jaki to jestem głupi i naiwny. I tak, gdy pracowałem na miejscu, to byłem nieudacznikiem, który nie potrafił utrzymać rodziny, a gdy wyjeżdżałem, to po to, żeby ją zdradzać i imprezować, co oczywiście było bzdurą. Coraz więcej awantur. Koniec cytatu. Nawet od partnera, który w równorzędnym stopniu przyczynia się do zaspokojenia potrzeb rodziny, możesz i powinieneś oczekiwać wsparcia i docenienia wysiłków, które podejmujesz.
Interpretowanie czegokolwiek, co robisz, na twoją niekorzyść, to sygnał albo czyjejś choroby psychicznej, albo bezczelnej manipulacji, która też niestety czasem się zdarza. Dla mnie wygląda to na bardzo silne zaburzenie narcystyczne, które już bardzo dawno, właściwie prawie na samym początku, powinno zdyskwalifikować Bożenę do czegokolwiek. Pamiętaj, jak widzisz nawet ślady czegoś takiego w swoim życiu, to ewakuuj się jak najprędzej w imię własnego zdrowia psychicznego. Teraz zobaczymy jeszcze jeden dość typowy błąd, który popełnił Adam, cytuję. Gdy ośmieliłem się sobie coś kupić, to już byłem zmieszany z błotem, bo jestem facetem i nic nie potrzebuję. Ze względu na syna tylko milczałem i zaciskałem zęby. Koniec cytatu. Podkreślam, że oczywiście każdą sytuację należy oceniać indywidualnie, ale warto przy tym rozważyć, że często pozostanie z toksycznym partnerem dla w cudzysłowie dobra dziecka wcale nie służy poprawieniu jego rozwoju. Syn Adama na bieżąco będzie nasiąkał wzorcami z domu, a nie są to dobre wzorce dla mężczyzny. Podkreślam, nie mnie to decydować, ale jak masz taką sytuację, to trzeba rozważyć i ten aspekt sprawy. Zastanów się, skorzystaj z fachowej pomocy, bo to nie zawsze jest takie oczywiste. Przejdźmy dalej. Napisał, gdy kupiłem auto, to oczywiście sam je utrzymywałem i ciągle miałem awantury, że kupiłem je, żeby podrywać dziewczyny. Gdy auto sprzedałem, to byłem potworem, który pozbawia rodziny samochodu. Ciągły szantaż emocjonalny, rozliczanie z każdego słowa. Koniec cytatu. Takich przykładów Adam przytacza więcej, ale myślę, że jako widz masz już dość wystarczająco dużo takich konkretnych sytuacji. Jak nie, to napisz. Zamieszczę resztę w przypiętym komentarzu pod filmem, bo tego było więcej. Cała sytuacja pewnie trwałaby długo wobec braku determinacji u Adama, żeby ją zakończyć, ale na szczęście dla niego Bożena postanowiła inaczej. Cytuję. W zeszłym roku podczas rozmowy przyznała, że nie radzi sobie psychicznie i musi iść do psychiatry. Dostała leki i było super przez 2 miesiące. Kiedy wyjechałem kilka miesięcy temu w delegację, to przestała odbierać telefony, urwała kontakt z nią oraz synem. Gdy wróciłem do domu, to zastałem mieszkanie zdemolowane i rozkradzione. Koniec cytatu. Adam po stwierdzeniu zdemolowanego i rozkradzionego mieszkania powinien natychmiast zgłosić to na policję, plus wystosować tak zwane powództwo cywilne o naprawienie szkody. Pamiętaj, jeśli ktoś zrobił coś takiego, to nie należy w żadnym wypadku puszczać tego płazem, bo nagradzasz wtedy niepożądane zachowania. Plus po takiej akcji było do przewidzenia, że potem będą różne przepychanki w sądzie. Więc wszystko, co osłabia pozycję takiego pasożyta, należy bezlitośnie rozegrać, bo inaczej ta osoba odwróci sytuację przeciwko tobie. Jakie legalne narzędzia masz do dyspozycji, zobaczysz w filmie, który nagrałem z Karoliną, która jest doświadczonym adwokatem i który podlinkuję na ekranie końcowym. Koniecznie go obejrzyj. Założę się, że Adam niestety tego nie zrobił i w rezultacie w sprawie sądowej potem stał się ofiarą pomówień Bożeny, cytuję. Obecnie toczy się sprawa, żeby mógł syna widywać, bo ponoć jestem sadystą i toksykiem, który ją bił, terroryzował i zamykał syna na balkonie, co jest oczywiście bzdurą.
Dlatego ostrzegam wszystkich przed związkami z takimi kobietami z problemami. Im nie pomożecie, a sobie zrujnujecie życie. Koniec cytatu. Późno, ale jednak też i Adam doszedł do właściwych wniosków, które należało wyciągnąć lata wcześniej. Bardzo mu dziękuję za odważne podzielenie się tą historią. Mam nadzieję, że przyda się ta historia też i tobie, abyś nie stał się kolejną ofiarą zaburzonej lub po prostu perfidnej osoby. Takie wszechmiar szkodliwe istoty są wśród nas niestety i warto się nauczyć nie tylko je szybko rozpoznawać, ale też nie mieć zahamowań, aby po rozpoznaniu traktować jak raka we własnym organizmie. Im szybciej i dokładniej się go pozbędziesz, tym lepiej dla ciebie. Z tą ostatnią umiejętnością jest gorzej, no bo wielu z nas było wychowywanych na potulnych niewolników. Ale z własnego doświadczenia wiem, że można się tego nauczyć. W tym wszystkim ważne jest jeszcze, aby widząc takie ekstremalne przypadki, jak te, które opisuję w moich filmach, nie wrzucać wszystkie kobiety albo wszystkich mężczyzn do jednego worka, co robi na przykład red pill czy ekstremalny feminizm. W ten sposób też sobie szkodzimy, bo wspólne życie z wartościowym partnerem jest bardzo podnosi jego wartość i warto czegoś takiego doświadczyć. O tym piszemy aktualnie książkę Sukces w relacjach damsko-męskich. Jak chcesz być poinformowany, jak tylko będzie dostępna, to zapisz się na listę informacyjną bez zobowiązania dla ciebie, za to z 10% rabatem przy jej zakupie. Nagrywam te filmy, aby ochronić jak największą grupę widzów przed doświadczaniem tego rodzaju problemów we własnym życiu. Jeśli chcesz, abym omówił tu anonimowo też i twoją sytuację, to proszę opisz mi ją w mailu, dodając zdanie, że wolno mi wykorzystać go w filmie, bo inaczej wszystko jest poufne. Obejrzyj jeszcze ten film o metodach narcyzów i daj lajka, aby YouTube wiedział, że warto pokazać go innym. Zapisz się na newsletter. Od czasu do czasu zapowiadam tam ciekawe i bezpłatne wydarzenia z moim udziałem. Do zobaczenia.